Siadają goście pani młodej, wstają goście pana młodego i robimy zmianę. I gorące oklaski od gości pani młodej dla gości pana młodego. Na powitanie. Chciałbym Państwu przedstawić naszą świadkową, która ma na imię Julia. Brawo dla Julii. A za chwilę ukaże się nasz starszy Łukasz. Gorące oklaski dla niego. Warmia i Mazury! dwieście sześćdziesiąt kilometrów pokonali, żeby tutaj do nas dojechać. Brawo dla nich! dwieście sześćdziesiąt, czy to jest najwyższy wynik? Nieśmiały strasznie gość z Przemyśla, brawo dla niego!
Nazywam się Paweł, jestem z Przemyśla. czterysta kilometrów. Pozdrawiam całą Legnicę i dobrych chłopaków.
Kiedy poznali się Państwo młodzi? Kiedy poznali się Państwo młodzi? Czy ktoś zna z Państwa odpowiedź na to proste pytanie? Na to bardzo krótkie pytanie? Ada, powiedz prawdę.
Oni poznali się w moje urodziny. trzydziestego kwietnia. Jakoś tak oko- około.
O, to znaczy ile to było lat?
Dwa lata temu.
Brawo dla Ady, gorące oklaski, masz pierwszy punkt. Gdzie odbyła się pierwsza randka Państwa młodych? Liczę na ten stolik dzisiaj, coś się naprawdę coś tutaj wydarzy. Justyna?
E, moim zdaniem pierwsza randka była pod warszawską syrenką. <laughs>
Pod warszawską syrenką, brawo!